Dwór Mieleckich w Koźminku, mający 250 lat. Park dworski. Tam są dalej dwa stawy. Tam za drzewami jest kościół mający 650 lat, ale potem się spalił. Potem odbudowali go i tak dalej. Byłem w środku, fajny wystrój malowideł ściennych świętych postaci. Przejdziemy dwór dookoła. Tam dalej gdzieś była taka ruina spichlerza. Niewielka taka kamienica. Byłem tam w środku. Tutaj ten dworek jest blisko ulicy. Ten park postawiony. Jest tutaj ponad 40 drzew, które mają ponad 120 lat. O, jakaś stara ta fontanna. Nie fontanna, kurde. No wiecie, co to chyba jest, nie? O, a tak wygląda od tej, ta elewacja od strony tej przedniej. Zaraz zobaczymy. Oczywiście wystrój kolumny ze starożytnego Egiptu pod względem architektonicznym. Wygląd. A, no coś w tym stylu. Zresztą takie kolumny to też były w starożytnej Grecji i nie tylko. Co tutaj się znajduje? Gminny Ośrodek Kultury w Koźminku. Tam dalej też jakiś mały park. No to byłoby na tyle. Hejo, hejo.